Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was dzisiaj na unboxing paczki Made in Japan. Paczki, no, na którą się naczekałem, ale no, paczka jeszcze świeża, z kurierem pożegnałem się dosłownie dziesięć czy piętnaście minut temu, więc paczuszka już jest. Zaraz będziemy otwierać, patrzeć, cieszyć się sprzęcikami, które są w środku. Znaczy ja się będę cieszył, Wy będziecie patrzeć. <laughs> ale, ale te sprzęciki będą pokazywane później na kanale, więc myślę, że wszyscy będziemy się mogli nimi nacieszyć. Jeden czy dwa z tych sprzętów też na pewno będziemy sobie ogrywać na live'ie, więc może, może być ciekawie. W każdym razie tutaj za paczkę muszę podziękować Pawłowi W. Paweł W. zajmuje się ściąganiem różnego rodzaju retro akcesorii, głównie związanych z retro gamingiem z Japonii. Więc jeśli szukacie jakichś gier, konsol czy akcesorii, no to możecie do Pawła uderzać w ciemno. Ja już z Pawła usług korzystałem kilkukrotnie, więc myślę, że mogę go spokojnie polecić. Kilku innych youtuberów u Pawła też się zakupuje, więc myślę, że jest to osoba godna polecenia. No i tak, widzę, że ojciec tą paczkę, bo zrobiliśmy to z Pawłem trochę taką okrężną drogą. Paweł nie wysyłał z Polski prosto tutaj do mnie, do Anglii, tylko wysłał mi to najpierw do Polski. W Polsce ta paczka przeleżała jakieś z dwa miesiące. Nie chciałem Pawła na dodatkowe koszty narażać, więc stwierdziłem, niech wyśle do Polski, ja sobie ogarnę tutaj kuriera. No ale w międzyczasie widzę, że ojciec tutaj jeszcze dopakował inne rzeczy, więc no paczka jest w tej chwili o połowę większa. Widać, że ojciec rozpakował tamtą paczkę, przepakował to do tej. Mam nadzieję, że nic nie uszkodził. No i wysłał już w takim stanie. Ja zamówiłem kuriera kilka dni temu, odebrał paczkę, no i właśnie co dopiero się zjawił, więc paczka jeszcze gorąca, bierzmy się za unboxing. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Dobra, ustawimy sobie jeszcze tak, żeby, o, żeby było widać mnie, żeby paczkę było widać. Dobra, ja jeszcze wcześniej wspominałem, że mój ojciec tą paczkę przepakowywał, czyli ona nie jest zapakowana tak, jak zapakował to Paweł, więc mam nadzieję, że nic się tutaj nie pogniotło, że ojciec tego czymś tu nie przywalił. No, ojciec mi przeważnie dopakowuje różne rzeczy dla mojej córci, bo moja córcia choruje na... Kurde, bateria. Dobra, więc wiecie co? Zaraz wracam. Na celiakię, czyli nietolerancję na gluten. No niejednokrotnie ojciec pakuje nam paczki z mąką, z makaronami, wysyła nam tutaj. Akurat wydaje nam się, że te produkty tej firmy bez gluten, które dostępne są głównie w Polsce, no są lepszej jakości niż to, co możemy tutaj znaleźć w Asdzie czy w Tesco, no więc czasem też dostajemy takie paczki. Teraz nadarzyła się okazja, mówił, że jeszcze sporo miejsca w tej paczce było, więc dopakuję, dopakuję mi od razu parę rzeczy dla córeczki, więc fajnie. Ojciec zawsze pomyśli, dobry tata. Zadzwoniłem na Dzień Ojca, żeby nie było. No. Ale to popakował. To zielone to akurat ja nakleiłem, żeby nie było widać tutaj adresu. O, dobra. Ale cała reszta to O, budynie jeszcze są dla Ady, widzę. Dobra, wszystko jest. Dobra. Więc co tu mamy? Barszczyk czerwony bezglutenowy, budynie bezglutenowe. O, właśnie o tej firmie wspominałem, bezgluten. No ale dobra, no to jest kanał Retro, a ja wam tutaj pokazuję bułkę ta tartą bezglutenową. Dobra. Makarony. Słuchajcie, bo zaraz się okaże, że sprzętów tu nie ma, tylko powysyłał. Nie, no już widzę, że jest. Zobaczcie, mąki bezglutenowe. Masakra, masakra, czekaj, kurde, widzę, że ch- chyba mi coś wyjął z tej paczki, żeby popakować te, no tak, widzę co, ale... A może nie? Chyba tak, chyba tak. Dobra, ja to później jeszcze sprawdzę, może to jest w którymś z pudełek. Dobra, więc zobaczcie tak, zobaczcie, co udało mi się wyrwać u Pawła. Tym razem, tym razem, no jeszcze wam nie pokazywałem wcześniejszych rzeczy, bo te rzeczy dopiero do mnie dojdą. Więc pierwszą rzeczą jest prosto z Japonii Sega Astro City Mini V, czyli Vertical. Tutaj kolejne, i ile tu tym razem mamy gier? Czekajcie, ile tutaj jest tym razem gier? Yy, ostatnio było trzydzieści kilka tytułów, tak? A tutaj? A tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i tutaj tyle samo, czyli z tego wychodzi, że są dwadzieścia dwa tytuły. Jest Raiden, same wertykalne strzelanki. Kurde, super, super, więc tego nawet nie będziemy sobie otwierać, bo na sto procent zrobimy za niedługo z tego osobny odcinek, tak żebyście zobaczyli ten sprzęt bardziej szczegółowo. Tutaj w tej chwili możecie zobaczyć, jak to się przedstawia. Tutaj kilka tytułów gier dostępnych. I tak to wygląda, czyli Sega Astro City V Vertical. To jest pierwsza rzecz. Tutaj mamy trzy rzeczy. Drugą rzeczą jest, miałem akurat jednego w N T S C, ale nie miałem go z, z, z oryginalnym napędem. Miałem już od razu z solucją na kartę S D, więc mam i oryginał, oryginalnego Dreamcasta prosto z Japonii. Jeszcze w takiej fajnej wersji. Zobaczcie. Czekajcie, może kamerkę tu sobie skierujemy delikatnie na dół. Dajcie mi chwilę. Dobra, no więc tak, tak to się przedstawia. Pudełko w całkiem ładnym stanie. Wiem, że konsolka jest delikatnie pożółknięta, ale to akurat nie robi mi żadnego problemu. Ja i tak się tym zajmę. Lato się zbliża, więc będzie tu wybielania, a wybielania, ale jest kompletna, jest wszystko. Są wszystkie manuale. Zobaczcie, wszystko. Wszystko tutaj w pięknym stanie. W wolnej chwili <laughs> poczytam.
Dobra. Jak widzicie, wszystko jest, są ulotki. Tu jeszcze od razu jest pokazana możliwość podłączenia Dreamcasta do internetu. Jak to zrobić. No i tutaj, tutaj mamy co? Tutaj jest kontroler. Tak, tu jest kontroler, tu są kable. Tak, jest kontroler, są wszystkie kable. I jest i gwiazda, czyli fajnie, że ta wytłoczka jest. Już mam dwa Dreamcasty w pudełku, ale żadne nie mają tej wytłoczki. Akurat gdzieś mi te wytłoczki kiedyś przy okazji zginęły, no i niestety, i niestety mam tylko same pudełka bez tego środka. Jak pamiętacie, pudełka wersji palowej są tutaj otwierane tak od boku, a widzę, że te, nie wiem czy tylko to, czy ogólnie wszystkie japońskie są otwierane tak od góry. O. Tak samo jak Xboxa się otwierało, trzysta sześćdziesiąt właśnie tak samo to pudełko w tą stronę. No i jest Dreamcastik, który jest w całkiem dobrym stanie. No ale zobaczcie, no widać jednak różnicę, jak popatrzycie tutaj, że jest już przyżółknięte, a tutaj mamy bialutkie, więc no ta obudowa pójdzie do, pójdzie do roboty. O, tu najbardziej to widać po modemie, tak by ten modem w ogóle był odczepiony wcześniej od tego, to jest totalnie białe, a tutaj już widać wszędzie dookoła pożółknięcie, no chyba że z innego plastiku to jest zrobione. Dobra, no więc tak się przedstawia. Tak się przedstawia N T S C Sega Dreamcast. No i jeszcze jedną rzecz mamy w pudełku. Zobaczmy, co to jest. Dobra, i ostatnią rzeczą z paczuszki jest Taito. Taito Arcade Selection. Tutaj mamy Egret dwa, czyli kolejny mini automacik. No i tak, tutaj wersja Limited Edition, wydana w dwa tysiące drugim, trzeciego drugiego. Zobaczmy jeszcze, jakie tu informacje są na pudełku. Jak widzicie, to pudełko jest o wiele większe niż normalnie te Egrety są pakowane, a to dlatego, że w tej wersji mamy dodatkowe fanty, których normalnie, których w normalnej podstawowej wersji nie ma. E, już zaraz zajrzymy do środka i zobaczymy, co się tam w środku znajduje. W środku znajduje się dodatkowy kontroler, to już tyle wiem, z trackballem plus dodatkowe dziesięć gier. Dobra, zobaczcie, czyli to. Czyli to, no, całkiem spory, nie spodziewałem się, że to będzie tak duże. Zobaczcie, jak to wygląda, czyli dodatkowy kontroler podpinany do Egreta. No i tutaj widać od razu kartę pamięci, czyli tu są pewnie dodatkowe gry. Tu są gry, które dostajemy prawdopodobnie na tej karcie, ale albo one są tutaj wbudowane, a na tej karcie jest co innego, ale tym się zajmiemy już przy okazji unboxingu i recenzji tego sprzętu, więc dzisiaj tak na szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W tym, zobaczcie, jest Arkanoid, Arkanoid R z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Spoko, spoko, więc to na pewno będziemy sobie osobno testować. Może zobaczmy tak na szybko jeszcze do środka, jak to wygląda, bo powiem szczerze, że ciekawość mnie tutaj zżera. Czekajcie, odsuniemy sobie to. No a tutaj już od razu widać konsolkę, bo ona normalnie przychodzi do nas w takim pudełeczku. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy tego Egret Controller. Dobra, tutaj mamy tą kartę pamięci. Tutaj fajna sprawa z tym Egretem w porównaniu do Astro jest taka, że jest slot na kartę pamięci, więc możemy o wiele łatwiej tą konsolkę ogarnąć, jeśli chcemy wgrać dodatkowe gry. Zobaczcie, jaki byk. Kurde, fajna sprawa. I tutaj trackball, dodatkowo dwa przyciski, tutaj jeszcze trzy przyciski. Całkiem <laughs> fajnie to wykonane jest. Dobra, no i tutaj na U S B. Czyli możliwe, że na P C może by nam to pod Hyperspinem też poszło, tam gdzie mamy gry wykorzystujące trackballa. O kurde, no to na pewno będzie do sprawdzenia. Taito. Dobra, więc coś takiego. Tak jak wspominałem, zajmiemy się tym przy okazji recenzji tego sprzętu. Tu jeszcze mamy dodatkową instrukcję. Dobra. Karta. Dobra, no i mięsko, czyli Egret dwa, ale czekajcie, bo jeszcze wspominałem, że tutaj coś jest, czego też normalnie nie dostajemy w podstawowej wersji. Tutaj mamy jakieś karty, ale tego też nie będę w tej chwili rozpakowywał. Będzie więcej fanu przy unboxingu. Co tutaj jest? Tutaj nie ma nic. A czekajcie, tu jeszcze coś jest. siedemdziesiąt trzydzieści pięć Taito siedemdziesiąt trzydzieści pięć Anniversary. Aha, czyli tu jakaś dodatkowa prawdopodobnie płyta, tak? Compact disc, tak. Czyli tu jeszcze mam jakąś dodatkową płytę. Możliwe, że z jakimiś filmikami lub z muzyką. No to też się przekonamy przy okazji unboxingu. Kurde, super, super, że sporo dodatkowych fantów jeszcze do tej konsolki jest. Dobra. No i oczywiście to, co nas najbardziej interesuje, czyli Taito Egret dwa. czterdzieści wbudowanych gier, czyli z tamtymi dziesięcioma mamy na starcie już pięćdziesiąt gier. Zobaczcie, tu jeszcze są pokazane kontrolery, które możemy sobie osobno dokupić. Mamy zwykłego pada, mamy arcade sticka, którego widziałem u Kuby na kanale. No i właśnie tego trackpada. Fajnie. Tak to wygląda. No i oczywiście z czego znany jest Egret, czyli obracany ekran z horizontala na vertical. Dobra, zajrzymy do środka. Tutaj jest lista gier. Dobra, ale tu nie będziemy sobie palić, żeby recenzja jak najfajniejsza była. Wiecie co? Zajrzyjmy sobie do środka, bo ciekawość mnie tutaj paraliżuje. O, czekajcie. Thank you.
Tutaj instrukcje plus jakieś naklejki. Spoko. Kable. Tutaj jakieś plastiki. Dobra. Tym nie będziemy się zajmować teraz. Zobaczmy tylko na, na sam automacik. Tutaj jakieś wypełnienia. O, jest, dobra. I wiecie co? Od razu widać, że jest on sporo większy od Astro City. Zobaczcie, jaki byk. Tu jeszcze folijka na ekranie. Tak słabo naklejona. Dobra. No i tak, no i najfajniejszy bajer. Zobaczcie. Naciskamy, przekręcamy i mamy verticala. W przypadku Astro to są dwie osobne maszyny. Jedna horizontal, druga vertical. Tutaj mamy dwa w jednym. Tak to się prezentuje. Więc czekajcie na osobną recenzję, na pewno zajmiemy się tym sprzętem w osobnym odcinku. Będzie to taki dłuższy materiał z tego, co widzę, ale już nie mogę się na to doczekać. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Najwyższy czas na podsumowanie. No i tak właśnie przedstawia się paczka Made in Japan z Polski, prosto od Pawła. No Paweł, nie zawiodłem się na tobie ponownie, myślę, że mogę Cię spokojnie polecić. Tutaj kontakt, namiary na Pawła znajdziecie w opisie pod filmem. Których z tych sprzętów jestem najbardziej zadowolony? Myślę, że najbardziej, bo w sumie nie miałem kontaktu z tym wcześniej, myślę, że Taito. Myślę, że Taito i zrobimy z tego taki bardziej szczegółowy odcinek. Z Segą Astro City no oczywiście mieliśmy już wcześniej materiał, mieliśmy live'a, różni się ona tylko ekranem. Wcześniej mieliśmy horizontal, w tej chwili ekran jest vertical. No jak widzicie, tego problemu w Taito nie ma, bo tutaj obraz mamy, mamy tutaj regulowany, więc też taka dość ciekawa sprawa, ale jeśli chodzi akurat o, o, yy, o wizualia, no sam automat Astro City o wiele bardziej podoba mi się od tego pokracznego automatu od Taito, przynajmniej jeśli chodzi o oryginalną maszynę arcade. Tutaj w wersji mini on wygląda no, całkiem fajnie, całkiem fajnie, no i jest większy, więc jest większy, jest z automatu większy ekran. Gałka wygląda na dość podobną, możliwe, że jest trochę większa. Przyciski wyglądają chyba na trochę mniejsze niż są w Astro, ale porównamy to sobie, porównamy to sobie już w materiale teraz tak na szybko. Na razie jestem najarany, więc nie chcę za dużo mówić, bo później może się okazać, że jednak <laughs> jest na odwrót. No na razie cieszę się, że udało mi się dorwać oba te sprzęty. Z Dreamcasta też się bardzo cieszę, bo nie miałem jeszcze go w wersji N T S C, znaczy no, tak jak mówiłem, miałem go w wersji N T S C, ale z G D ROMem, czyli nie mogłem sobie ograć oryginalnych gier na płytkach, a kilka już takowych posiadam, no i potrzebna mi do tego była konsola, więc za Dreamcasta też wielkie dzięki.
No to co, no za niedługo spotykamy się na kanale z Segą Astro City V, później zrobimy sobie Taito. Do materiału również z Taito, jeśli nie możecie się doczekać, zapraszam Was na kanał do Kuby Nora Retro Uciech. Tam Kuba opowiadał i testował taito egret dwa mini. Kuba miał akurat trochę inną wersję, bo pamiętam, że on jeszcze miał tam jakieś arcade sticky. Nie jestem pewny, czy on je osobno dokupywał, już nie pamiętam w, w tej chwili, czy to też była jakaś limitowana wersja, która zamiast tego trackballa miała arcade sticka. No tego arcade sticka też bym strasznie chciał mieć, ale no na razie, na razie nie ma opcji, ale w przyszłości będę na pewno planował zakup takiego. No i na koniec, jeśli zależy Wam na rozwoju tego kanału, jeśli te materiały mają być rzeczywiście trochę lepsze, jeśli mamy poświęcać na to więcej czasu, prosimy Was również o takie delikatne wsparcie w postaci łapki, jakiegoś komentarza. Myślę, że da nam to taką większą motywację do tworzenia kolejnych treści. Dobra, myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej!